Moniko, jesteśmy na uroczystej gali z okazji Święta Dnia Flagi Polski.
Dokładnie.
Powiedz twoim zdaniem, dlaczego warto właśnie celebrować dane święto?
Dlatego, że każde państwo, każdy naród ma swoje symbole narodowościowe. Naszym symbolem jest flaga biało-czerwona. Niedoceniona, na co dzień nieużywana, na pewno za mało. Takie święta są potrzebne, żeby o tym przypominać. Bardzo dobrze się złożyło dzięki temu, co dzisiaj usłyszeliśmy od między innymi polityka pana Krzysztofa Janika, jak to wyglądało, dlaczego akurat ten dzień, wielkie perturbacje, że akurat się udało w tym dniu, bo pierwszy wniosek był w ogóle w innym dniu, w listopadzie. Bo teraz mamy tryptyk świąteczny, tak? Świąt narodowościowych, patriotycznych, czyli 1 maja święto pracy, tak? 2 maja święto flagi i trzeci dzień, bardzo ważny, chyba najważniejszy święto naszej konstytucji. Dodatkowo w tym roku, ponieważ ja miałam zaszczyt zostać zaproszoną przez pułkownika Tadeusza Koczkowskiego na tą wspaniałą galę i jeszcze większy zaszczyt, bo powierzył mi odpowiedzialną rolę komisarza gali, pierwszego komisarza, także tutaj dla mnie wielkie wyróżnienie, że jestem pierwszym komisarzem. Pomyślałam sobie tak, bo w tamtym roku byłam na Akademii właśnie z okazji 3 maja, w rocznicę Konstytucji. Pomyślałam sobie, poznając pana Leszka Rudziewicza, czyli twórcę, pomysłodawcę święta 2 maja, pan Leszek ma swoje święto, tak? Ma swoją flagę. Ktoś inny ma coś innego. Ja też muszę coś zrobić takiego, żeby to było moje.
No i właśnie pochwal się, właśnie aby widzowie zobaczyli.
Stąd ta róża, tak, stąd ta róża. Do końca to nie jest tak, że to jest tylko mój pomysł i moja praca. Bardzo podobna historia jak u pana Leszka z flagą. Bo to nie tylko on, ale również jeszcze z boku były pewne pomysły, ale w całościowym kształcie, przy pomocy wszystkich stron i polityków, i zaangażowania różnych osób, udało się to święto ustanowić. W tym przypadku było podobnie, ponieważ pianki, z którego wykonana jest ta róża, czyli wykorzystujemy tutaj po prostu recykling, przyniosła moja klientka do mojego sklepu, która pracuje w takiej firmie produkcyjnej w Białymstoku, gdzie oni te pianki po prostu mają z towarem jako zabezpieczenie. I przyszła moja koleżanka, artystka, moja przyjaciółka i mówi: zobacz, ta pianka jest fajna, coś trzeba z niej zrobić. I ona zrobiła pierwsze róże. Powiedziała tak: Jak będziesz chciała dalej, no to już musisz sobie sama poradzić. W międzyczasie rozmawiałyśmy o tym, że fajnie by było właśnie takie róże wziąć na tą Akademię Patriotyczną. Wiedziałam, że będzie bardzo dużo kobiet, że będzie bardzo dużo gości, więc musiałam przygotować 50 róż. Przyjaciółka przygotowała mi ich kilka, same te kwiaty, a później już szła produkcja. Między innymi w czasie świąt, słuchajcie, wielkanocnych z moją ciocią, notabene żoną świętej pamięci już mojego chrzestnego, który jest też patriotą wielkim i historykiem, gdzie popiersie Piłsudskiego to chyba tylko w łazience nie wisi. A tak jest cały dom po prostu w Piłsudskim. I ta moja ciocia, 80 parę lat, i ja w święta, zamiast pić, ucztować, cięłyśmy te pianeczki. Taka róża to jest minimum 8 warstw.
Czyli ile czasu zajmuje właśnie wykonanie całej róży?
O, troszkę, troszkę, bo to jest 8 warstw wyciętych takich po 4 płatki. Później to trzeba nadgrzewać nad gazem, żeby to powywijać.
Oj, to faktycznie to jest czasochłonna praca.
Potem to trzeba skleić. Na koniec jeszcze jest środeczek. Patyczek też jest zrobiony, tutaj akurat taśma klejąca. No i kokardki. Więc pracy naprawdę było bardzo dużo, więc ja cały weekend majowy robiłam róże, ale przy tym miałam tak wspaniałą i zabawę i przypomniałam sobie, co to znaczy robótki ręczne. Na początku szło tragicznie, palce parzyłam nad gazem, byłam załamana, a ta moja przyjaciółka nie mogła mi pomóc, bo jest chora. Była na badaniach, jest bardzo chora. I ja musiałam to po prostu zrobić sama, nie było wyjścia. No ale się udało, zdążyłam i dzięki temu postanowiliśmy tutaj z Tadeuszem, też dzięki Andrzejkowi, ponieważ w pierwszej fazie mojego pomysłu i projektu Tadzio nie chciał się zgodzić na te róże. A po co, na co, tam jakieś sztuczne i tak dalej.
A chociaż powiem, nie ukrywam, że ja pamiętam rozmowy tutaj z Tadeuszem Kaczkowskim, kiedy on wpadł na pomysł, aby każdy gość dostał różę. Oczywiście byłem przekonany, że to będą róże żywe, a tu okazuje się, że ten pomysł w zasadzie rozwinął się w tym przypadku.
Tak, natomiast też dzięki tobie, dlatego że Tadzio, bo Tadzio mówi, wiesz, ja nie wiem, słuchaj, to zróbmy tak, zapytaj obcych, co na ten temat myślą.
Podejrzewam, że to chyba było po waszej rozmowie. Zapytał faktycznie, potwierdzam.
I zapytał publicznie w internecie, nawet nie czekał na ładniejsze zdjęcie ode mnie, tylko je wstawił i za chwilę były komentarze. I jeden z najlepszych komentarzy był właśnie twój, że to jest bardzo, bardzo dobry pomysł.
Naprawdę?
No i po chyba tam 2 dniach Tadzio odpisuje mi, że tak, pomysł jest zaakceptowany, produkcja <laughs> może ruszać.
Ale powiem, że faktycznie, jak u mnie Tadeusz Koczkowski zapytał, a co ja na ten temat sądzę, ja mówię, że właśnie kilka dni temu byliśmy na premierze pewnego filmu i każdy gość dostał, goździka, jakby nie było w tym przypadku, też dostał kwiat, więc uważam, że tutaj będzie jeszcze lepszy pomysł.
Tak, tym bardziej, że to jest róża patriotyczna. Ja też chcę iść troszeczkę dalej, bo stwierdziłam, że Jeżeli ktoś bardzo się zasłuży dla naszego narodu, dla bardzo ważnych, patriotycznych kwestii, no to otrzymuje, tak jak dzisiejsi tutaj nominowani i nagradzani, wyjątkowe pierścienie. Też, Andrzejku, pochwal się, jesteś właścicielem takiego pierścienia.
Oczywiście to nie tylko jednego. Jeden mam tutaj pierścień niepodległości, a drugi mam pierścień patrioty.
Właśnie.
Oczywiście jak najbardziej mam.
Przepiękny pierścień, zazdroszczę. Więc to są już naprawdę bardzo duże zasługi, tak? Ale ja pomyślałam sobie tak, przecież nas jest bardzo dużo, bardzo dużo ludzi, którzy pomagają choćby dzisiaj Ukrainie, tak? My jako Polska zdaliśmy egzamin celująco. Jesteśmy bezinteresownymi ludźmi, którzy pomagają z dobroci serca. Dla mnie patriotyzm to jest dobroć serca. To, że ja się czuję Polką, ale ja w tym momencie nie wnikam w jakieś historyczne kwestie, Wołyń, nie Wołyń, my o tym nie zapominamy, absolutnie. Natomiast my po prostu jakby sami z siebie pomagamy tym ludziom, rozsławiamy między innymi też dzięki temu nasz kraj na cały świat. Wszyscy nam się przyglądają, wszyscy nam wtórują, wszyscy nas podziwiają. Ja to bym nazwała tak, historycznie jak zawsze jesteśmy dobrzy w pospolitym ruszeniu. I nawet nikt nam nie musi kazać tego robić, ani żadne władze, ani żadne przepisy, po prostu to robimy. I ja sobie pomyślałam, że dlaczego by nie, skoro do mojego sklepu każdego dnia przychodzi kilka Ukrainek, kilka Białorusinek, moja koleżanka tych pianek może przynieść dużo. Zresztą jest masa firm, która ma różne takie produkty, które po prostu zalegają później na śmietnikach, a to nas dobije prędzej czy później, więc trzeba coś z tym po prostu zrobić. I takie pianki, które są po prostu sztuczne i one będą miliony lat, będą się rozkładały miliony lat, po prostu. To nie jest dla nas zdrowe. Wykorzystać w jakiś inny, szczytny sposób. I pomyślałam sobie, że albo stworzymy jakieś stowarzyszenie, albo jakąś fundację, albo się z kimś domówimy, połączymy siły. Ja będę chciała zaangażować tutaj, bo w Białymstoku też jest dużo takich społeczników, którzy pomagają właśnie Ukraińcom i widzę, że też chcą pójść dalej, nie tylko w tym pomaganiu, zbieraniu ubrań, jedzenia i rozdawaniu, tylko jeszcze coś więcej. Ja między innymi też pomyślałam tutaj o takiej integracji obywateli Ukrainy, szczególnie właśnie kobiet, które tutaj są, tak, z dziećmi, żeby dla nich coś wspólnie zrobić. Czy choćby takie kobiety zaprosić, żeby one pomogły mi robić takie róże. I później, to już jest moje marzenie, żeby kobiety z Ukrainy, które czują, że chcą podziękować Polakom, żeby takie róże, może na jakiejś okazji, może na jakiejś uroczystości, może tak po prostu, może wyjdziemy z tym na rynek Kościuszki w Białymstoku, nie wiem, to jest jeszcze do przemyślenia, ale taką różę tak naprawdę może zrobić każdy. Ona nawet nie musi być identyczna, tak? Może być zrobiona z czegoś innego. Myślę, że to nie byłby głupi pomysł, tym bardziej, że inicjatywy społeczne, tu przytoczę akurat moje rodzinne miasto Suwałki, bo ostatnio słyszałam, że w ramach właśnie pomocy dla Polski kobiety z Ukrainy poszły do prezydenta, poprosiły o narzędzia, i tak dalej, tą całą infrastrukturę i zrobiły porządek na skwerach miejskich w ramach podziękowania za pomoc Polakom. Także łączmy się też w takich sprawach, tak? Bo to nie tylko chodzi o to, żeby komuś dać jedzenie, dać ubrania i na tym się kończy. My musimy te osoby też integrować po prostu, bo one będą z nami żyły, czy nam się to podoba, czy nie.
W takim razie życzę Tobie również Tobie tego samego, o czym przed chwilą tutaj powiedziałeś. Mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnej już gali, na za rok, ale
A o tym, co mówi Andrzejku, ty też na pewno możesz zaświadczyć osobiście, bo twoja mama pochodzi z tego kraju, wiesz doskonale, jak było ci trudno tą mamę tutaj przywieźć. Pamiętam wszystkie twoje wpisy na Facebooku z trwogą, z zdenerwowaniem i tak dalej. I dosłownie czekałam, czy Andrzej napisze, czy nie napisze, no bo przecież on jest na Ukrainie, tak?
no tak, oczywiście jak najbardziej masz tutaj rację, bo też tutaj wsparłaś akurat mnie w tamtym okresie, żeby ją sprowadzić, bo w zasadzie ja pojechałem na Ukrainę tu już szóstego dnia po wojnie, 5, 6. No i wiadomo, w tym przypadku telefony, internet w tamtym okresie nie działał. W tym przypadku jest to wojna, a niestety komórki są najlepszym tutaj narzędziem do namierzania, więc nie można było korzystać z komórki. Oczywiście teraz jest inaczej, bo już w zasadzie 2 miesiące wojna trwa.
Tak, no ale do wojny się przyzwyczaić raczej nie powinniśmy i powinniśmy cały czas myśleć o tym, co się dzieje. Miejmy nadzieję oczywiście, że nas to nie dosięgnie. Ja wierzę w to bardzo, że wszyscy damy radę. I fajnie, że mamy te 3 dni świąteczne i jeszcze takim moim największym marzeniem, i myślę, że to z czasem będzie pewnie obywatelska jakaś inicjatywa oddolna, której się żaden polityk nie oprze, bo jeżeli mamy pierwszy dzień maja wolny i trzeci dzień maja wolny, to wszyscy jesteśmy równi. Ale drugi dzień świąteczny nie jest dniem wolnym od pracy, a powinien być.
A powinien być.
I w tym momencie dzielimy społeczeństwo na tych, którzy pracują i na tych, którzy mogą nie pracować. Więc żeby teraz, żebyśmy mogli spokojnie świętować przez te 3 dni nasze narodowe święta, to ten dzień po prostu musi być wolnym. I myślę, że o to warto będzie nam zawalczyć i pewnie niewiele osób się znajdzie, które będą temu przeciwne. <laughs>
W takim razie dziękuję za wywiad i do zobaczenia na kolejnej gali.
Ja również. Andrzejku, wręczam Ci tą różę. Bardzo proszę, żeby stała i uświetniała Twój telewizyjny, redakcyjny stół.
Zapewne w siedzibie telewizji ATV ta róża znajdzie swoje honorowe miejsce wśród wielu naszych nagród.
Jeszcze raz gratuluję pięknego pierścienia i innych nagród. Dziękuję Ci bardzo.